Takie spotkania od poniedziałku do piątku o dziewiątej, gdzie czytamy sobie Pismo Święte. Jesteśmy na etapie jeszcze ciągle Starego Testamentu, w Księdze Psalmów, więc zapraszam dzisiaj do kolejnych psalmów, a będzie to psalm sto dwudziesty piąty. I czytamy tak wszystko po kolei, żeby też, wiem, że wiele ludzi czyta Pismo Święte i wiele, ja też wiele już tam od kilku lat czytam i, i, i wiem, że wiele osób czyta wyrywkowo. Mi natomiast jakoś tak, nie wiem, świetnie, nie wiem, dużo mi daje, że czytam właśnie po kolei. Jakieś takie, nie wiem, taki szerszy obraz, który gdzieś tam, jeśli potem chcę, to mogę sobie te urywki, które do mnie bardziej przemawiają, zaznaczać, czy, czy sobie je bardziej rozważać. Więc czytamy po kolei, a życzę każdemu, żeby odnalazł te fragmenty, które, które najbardziej gdzieś poruszają serce. Psalm sto dwudziesty piąty, Schronienie w Bogu. Ten tytuł to jest taki dodatek. Pieśń pielgrzymek. Ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, która się nie chwieje, lecz trwa wiecznie. Oh my God! <laughs> Ci, którzy ufają Panu, są jak Syjon, która, jak góra Syjon, która się nie chwieje, lecz trwa wiecznie. No, do mnie to już bardzo mocno przemawia, e, ponieważ e, no, przeszłam czas w swoim życiu, w którym no, przechodziłam wiele wahań, wiele wahań, wiele wahań. E, byłam po prostu... <clears throat> Niby wierzyłam, niby, niby wierzyłam, ale wiem, że nie byłam jak góra Syjon. Po prostu mm, i nie to, że nie wierzyłam w Boga, że On istnieje, tylko mm, nie wierzyłam Bogu <laughs> w to, co mówi i co, i że mnie prowadzi i że nie, nie opuści mnie i nie zostawi. To jest różnica. E, miałam różne momenty e, i teraz e, ostatnio przechodzę też wielką taką metamorfozę swoją, <laughs> zmianę, że staję się właśnie taka bardziej stabilna bez względu na okoliczności. Ale wiecie, łatwo się mówi w teorii, to dopiero okoliczności pokazują, czy jesteśmy stabilni w wierze i czy jesteśmy jak góra Syjon. Czyli ci, którzy ufają Panu, są jak góra Syjon, która się nie chwieje, lecz trwa wiecznie. Jak Jeruzalem otaczają góry, tak Pan otacza lud swój teraz i na wieki. Gdyż nie pozostanie berło bezbożnych nad dziełem sprawiedliwych, by sprawiedliwi nie wyciągali rąk swych ku bezprawiu. Czyń dobrze, Panie, dobrym i tym, co są prawego serca, ale tych, którzy zbaczają na kręte drogi, niech Pan odrzuci wraz ze złoczyńcami pokój nad Izraelem. Jeszcze nam to wybrzmiewa gdzieś tam, nie? Więcej, mniej miłosierdzia niż w Nowym Testamencie.
E, Psalm sto dwudziesty szósty. Pieśń pielgrzymek, gdy Pan wywiódł z niewoli uprowadzonych z Syjonu. Byliśmy jak we śnie, wtedy usta nasze były pełne śmiechu, a język nasz radości. Wtedy mówiono wśród narodów, Pan dokonał z nimi wielkich rzeczy. Wielkich rzeczy dokonał Pan z nami. Przeto byliśmy weseli. Odmień, Panie, losy nasze, jak strumienie w ziemi południowej. Ci, którzy siali ze łzami, niech zbierają z radością. Kto wychodzi z płaczem, niosąc ziarno siewne, będzie wracał z radością, niosąc snopy swoje. Przepiękne to jest. I Psalm sto dwudziesty siódmy. Pieśń pielgrzymek Salomonowa. Jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzą się ci, którzy go budują. Jeśli Pan nie strzeże miasta, daremnie czuwa stróż. Daremnie wcześnie rano wstajecie i późno się kładziecie, spożywając chleb w troskach. Wszak On i we śnie obdarza umiłowanego swego. Oto dzieci są darem Pana, podarunkiem jest owoc łona. Czym strzały w ręku wojownika, tym synowie zrodzeni za młodu. Błogo mężowi, który napełnił nimi swój kołczan. Nie zawiedziecie się, gdy będzie się rozprawiał z nieprzyjaciółmi w bramie. Muszę sobie tutaj coś zaznaczyć. Jak tu pięknie wybrzmiewa. Słuchajcie, próżno trudzą się ci, którzy go budują, e, jeśli Pan nie buduje tego domu. Tak często w swoim życiu trudzimy się, nie? Wstajemy wcześnie, kładziemy się późno spać, nie? Takie, takie mamy utrudzone to życie, myśląc, że tak trzeba, że to jest dobrze, że nawet, że to, że szlachetne, nie? <laughs> Kiedyś takie miałam, e, zrozumiałam taką rzecz, e, co no, wygenerowało u mnie takie, ta, ta, to, to, to przesunięcie świadomości, aż mi popłynęły, pamiętam, łzy, gdy sobie uświadomiłam, że miałam sobie, nabrałam od dzieciństwa takiego przekonania, że trzeba się martwić. E, że trzeba się martwić, bo wtedy jest się odpowiedzialnym. Że jak się nie martwię, ponieważ jako dziecko, no jestem w ogóle, mam taki typ osobowości, że jestem bardziej taka inspirująca, <laughs> spontaniczna niż e, przemyślana i poukładana. E, no i w dzieciństwie często byłam za to krytykowana, e, czy za jakieś tam rozmyślania, marzycielstwo, czy że właśnie tę spontaniczność, e, a nawet za mm, jakąś tam e, radość spontaniczną. E, I gdzieś tam nabrałam przekonania, że trzeba właśnie się martwić, bo wtedy jak się martwimy, to jesteśmy takimi dorosłymi, odpowiedzialnymi osobami, poukładanymi. <laughs> I pamiętam, że dopiero kilka lat temu zrozumiałam, że właśnie to nie, że Pan Bóg nie chce od nas tego, że nie chce od nas tego zamartwiania się i tego trudu i, i tego, żebyśmy myśleli, że nie wiem, im wcześniej wstajemy, później kładziemy się spać, im bardziej się trudzimy i martwimy, to tym em, lepiej. Nie, nie. To jest, mi się wydaje, wiecie, może tu się ktoś nie zgodzić, ale nie chodzi o to, żeby nic nie robić i myśleć, że manna mi spadnie z nieba, <laughs> chociaż można, bo na pewno spadnie, ale mm, e, jeśli wierzymy, ale chodzi o to, że właśnie próżne jest, jak tutaj jest napisane, próżne jest budować dom, jeśli nie budujesz tego z Bogiem, jeśli Bóg tego domu nie buduje. Próżne jest ci się trudzić, nie wiem, jeśli chcesz, nie wiem, mieć lepsze owoce swojej pracy, jeśli nie dedykujesz temu, tego Panu Bogu, jeśli nie zaprosisz Go do tego projektu, nie? E, więc e, przepiękny jest tutaj ten e, fragment. Jeśli Pan domu nie zbuduje, próżno trudzą się ci, którzy go budują. Jeśli Pan nie strzeże miasta, daremnie czuwa stróż. <laughs> e, daremnie wcześnie rano wstajecie i późno się kładziecie, spożywając chleb w troskach. Wszak On i we śnie obdarza umiłowanego swego. Oto dzieci są darem Pana, podarunkiem jest owoc łona. Czym strzały w ręku wojownika, tym synowie zrodzeni za młodu. Błogo mężowi, który napełnił nimi swój kołczan. Nie zawiedzie się, gdy będzie się rozprawiał z nieprzyjaciółmi w bramie. Przepiękny psalm sto dwudziesty siódmy. Aż sobie wykrzyknik postawię. I psalm sto dwudziesty ósmy. Niestety nie widzę komentarzy, nie wiem czy nie. O, jest. Aha. <laughs> No, o co mi dokładnie chodzi? Mm, takie mam pytanie, o co mi dokładnie chodzi? Właśnie o to, żeby, że każdego dnia potrzebujemy sobie to przypominać, bo bardzo łatwo jest wpaść właśnie w wir tego em, trudu i zamartwiania się. Mm, I mamy tu, i często nawet towarzyszy właśnie nam wtedy przekonanie, że tak trzeba. A mamy tutaj pięknie przypomniane, właśnie przypomniane, że niekoniecznie. Czy nie daje to więcej, nie wiem, lekkości naszemu życiu? Czy nie daje to nam jakiejś większej nadziei, wiary i zaufania nie buduje? Hmm? Myślę, że właśnie o to chodzi, że potrzebujemy sobie każdego dnia często o tym przypominać, szczególnie jeśli mamy w sobie przekonanie ugruntowane, utrwalone latami, że właśnie trzeba się trudzić, martwić i tak dalej. I mieć wszystko na swoich ramionach. Bo każde takie ugruntowane przekonanie staje się nawykowym sposobem myślenia, a nawykowy sposób myślenia uruchamia się sam, automatycznie, bez naszej świadomości.
Nie? Psalm sto dwudziesty ósmy. Szczęście rodzinne owocem bogobojności. Pieśń pielgrzymek. Błogosławiony każdy, który się boi Pana, który kroczy Jego drogami. Owoc trudu rąk swoich spożywać będziesz. Będziesz szczęśliwy i dobrze ci się powiedzie. Żona twoja będzie jak owocująca winnica w obrębie zagrody twojej. Dzieci twoje jak sadzonki oliwne dokoła stołu twego. Tak oto błogosławiony będzie mąż, który się boi Pana. Niech ci błogosławi Pan z Syjonu, abyś oglądał szczęście Jeruzalemu po wszystkie dni życia Twego i abyś oglądał dzieci synów Twoich. Pokój nad Izraelem. No i myślę, że na tym skończymy, żeby było króciusieńko. Owocnych przemyśleń. <laughs> I teraz tak, wiem, że dla jednych to, co tutaj wybrzmiewa, jest bez wartości może, niepotrzebne, a dla innych wiem, że dużo niesie wartości. Więc pozdrawiam i jednych, i drugich i mam nadzieję, że do zobaczenia jutro, mimo wszystko, bo czasami w życiu jest tak, że to, co nam się wydaje, że jest nam niepotrzebne albo dla nas nie bez wartości, e, jest tym, czego właśnie najbardziej potrzebujemy. No, do jutra. A, nie, tak, do jutra. <laughs> Bo jutro mamy środę. Czyli od poniedziałku do piątku o dziewiątej w miarę możliwości. Całuję. A przede wszystkim zachęcam do samodzielnego czytania i przemyśleń.